Tylko w pierwszej edycji wynik był bardzo zbliżony, w pierwszej, drugiej, w kolejnych, no też trzeba przyznać, że był to czas covidowy, więc troszeczkę było trudniej mieszkańcom głosować, ale dwieście pięć tysięcy oddanych głosów. I teraz podsumowanie liczby zgłoszonych zadań. siedemdziesiąt trzy zadania to jest też bardzo dużo, zważywszy na to, że bardzo dużo zadań w pierwszych edycjach, kiedy wszyscy się uczyliśmy i my, i Państwo jako wnioskodawcy, jakie zadania mogą być składane, żebyśmy jak najmniej odrzucali poprawnych odrzucali zadania, więc siedemdziesiąt trzy złożone, sześćdziesiąt pięć z nich podlegało głosowaniu. Jak do tej pory przez wszystkie sześć edycji zrealizowaliśmy dotychczas sto czterdzieści sześć zadań, z czego dwadzieścia pięć będzie zrealizowanych z szóstej edycji. O łącznej wartości są to zadania siedemnaście, siedemnastu milionów złotych, z czego blisko trzy miliony to jest edycja szósta. I teraz króciutko o wynikach. Zanim zacznę tutaj takie werbelki grać, to powiem tylko Państwu, że no stawiacie na kulturę, przede wszystkim zadania o charakterze kulturalnym, dziesięć z dwudziestu pięciu zadań to jest kultura, po pięć charakter sportowy albo prospołeczny, cztery projekty są z zakresu edukacji i jeden jest prozdrowotny.